Cześć moi drodzy, dzisiaj jest dwudziestego dziewiątego stycznia, a wiecie co to oznacza? Tak, to kolejny magazyn Lego Ninjago. Za chwilę wam go pokażę. Oto i on. Serdecznie zapraszam was do oglądania dalszej części filmu, zostawienia łapki w górę i subskrypcji na moim kanale. Drodzy, mamy ów magazyn. Jak widzicie, w tym magazynie miał być właśnie Jay, ale dołączyło Lego także saszetkę i jestem już tego bardzo ciekawa. Ja sobie to teraz otworzę. Teraz oczywiście standardowo, czyli minifigurka i komiksy, opisane plakaty. Tutaj na, na wstępie mamy już reklamę. Magazyn Młodych Superbohaterów, Ben Ten, jakieś reklamy. Tutaj mamy spis treści i jest on, on yy, bardzo ciekawie nawet zrobiony. Bardzo fajne. Zagnio... Zagrożeniometr Garmadona. Tutaj mamy komiks i takie rzeczy, informacje. Nowy rok, nowa misja. I oczywiście zdjęcia, opisy synów Garmadona. Też jakiś dialog do nas mówi Kai. Tutaj mamy komiks. Nocny Patrol. No fajnie, fajnie jest to zrobione. Bardzo się Lego postarało od czasów, kiedy wyszło Lego Ninjago Movie, Lego o wiele polepszyło swoją jakość produkcyjną też, też swoich produktów innych niż klocki związanych właśnie z Lego. Bardzo ładnie to jest, to wygląda. Tutaj mamy oczywiście opis Jaya, że ma on oczywiście dwie twarze, odważna i urocza. Tutaj właśnie jakieś łamigłówki jego dotyczące, instrukcja budowania. Tutaj znowu jakieś zadania. Tutaj mamy plakacik. I z drugiej strony też Jay. Plakat bardzo, bardzo fajny. Tutaj właśnie kolejne reklamy. Tutaj najnowsza seria kart Lego Ninjago i są one już tutaj widzę, że naprawdę bardzo, bardzo ładnie wyglądają. Ja nam saszetkę sobie za chwilę otworzymy, więc naprawdę jestem ciekawa i będziemy je kupować. Niedługo wlecą też saszetki na mój kanał. Naprawdę chcę zbierać tą edycję. I tutaj mamy kolejną część komiksu. Bardzo ładne, już nawet po saszetce widziałam, że karty są super, więc na pewno postaram się uzbierać. I tutaj jeszcze jakiś wielki turniej błyskawic mamy. Jakaś gra.
I mamy oczywiście konkursy i kolejny konkurs. Może sobie w nim wezmę udział. Tutaj są takie nagrody. Może wezmę udział. Jeszcze nie wiem. No i tutaj kolejne właśnie te y, konkursy i reklama. A co będzie w następnym magazynie? W następnym magazynie będzie minifigurka Lloyda w czarnym kimonie z maską oraz mieczem. Będzie ona miała oczywiście maskę, rozzłoszczoną twarz i wyluzowaną. I na następnej okładce będzie Jay. Więc już mamy wyjaśnione, co będzie w magazynie, a teraz zabierzmy się za recenzję na początku klocków. Tutaj naszego Jaya, oczywiście standardowa saszetka. Ja sobie ją teraz otworzę i pokażę Wam mniej więcej, jak to wygląda. Mamy już naszego Jaya zbudowanego. Ma on oczywiście dwie twarze, tak jak było napisane w gazetce, posiada on takie błyskawice. Yy, jedyne, co jeszcze Lego nie zmieniło, to strasznie mocny klej na tych saszetkach. No, powiem Wam, że to nie jest fajne. No, elementy się też przyklejają, trudno jest otworzyć. Aczkolwiek najważniejsze są oczywiście elementy, które są w środku. I mamy tutaj Jaya. A teraz oczywiście przejdziemy chyba do najciekawszej części, na którą czekał każdy z nas, czyli najnowszej serii trzeciej kart Lego Ninjago. No, bardzo ładne są te saszetki. Powiem Wam, że ten kontrastowy biały odcień bardzo tutaj pasuje. Super zrobione, że każda postać z, y, z tyłu ma inny odcień, inny kolor. Bardzo mi się to podoba. Nie wiem Wam tutaj w, w ogóle logo Garmadona. Tak wyglądają te saszetki. I oczywiście standardowo zbierz kolekcję dwieście pięćdziesiąt kart serii trzy, w tym trzydzieści dwie karty błyszczące, szesnaście najnowszych czarnych kart. No, zobaczymy, co to będą te czarne karty, może mi się coś uda trafić. I dziesięć super mocnych kart ultra. Bardzo fajne. Taki czarny jeszcze tutaj y, te ramki. Sobie otworzę saszetkę. Zobaczę. Och. Tak, żeby raczej jeszcze nie zniszczyć jej, bo chcę tak sobie na razie zachować, dopóki nie kupię kolejnych. Czy tam gdzieś do tła, czy coś.
I mam tutaj karty, saszeta idzie do tyłu, oczywiście J tutaj standardowo. Już widzę, że będzie jakiś puzelek. Może sobie na początku właśnie trochę takie zgięte te karty w tej saszetce. Mamy puzelek. Oczywiście mamy tutaj y, puzelek jeszcze z Lego Ninjago Movie, jest to kadr. Zobaczmy jeszcze, co tutaj mamy. Jak w ogóle te czarne karty wyglądają? Zobaczcie sobie. Czarne karty. Nowość serii trzy. Na błyszczących czarnych kartach przedstawieni są nikczemni synowie Garmadona. Gdy dobierzesz jedną z tych kart stali, twoi przeciwnicy będą musieli stoczyć wyjątkowo twardy pojedynek. Dobra. O wiele inaczej są te zasady chyba gry zrobione. Nie, myślałam, że trochę inaczej. Ale myślałam, że są w takiej formie zszytej książeczki, jednak nie. Ale naprawdę jestem ciekawa tej edycji. Bardzo, bardzo mi się też ona podoba, ale nad zasadami, nad zasadami gry nie będziemy się rozczulać, tylko jedziemy z kartami. Ja sobie tylko zobaczę, gdzie jest karta specjalna, żeby przypadkowo jej nie pokazać. Dobra, ja już widzę, gdzie jest karta specjalna. Damy ją sobie do tyłu. Mamy tutaj żabnica. Strasznie są te karty pogięte. Odrodzony mistrz Chan. Kop do studzienki. I mamy mega atak żarłacz. Jaka jest to karta? Jest to chyba no, karta mega, tak mi się wydaje. Wiesz, wiecie, przepraszam. No, te karty są fajne, aczkolwiek co do tych takich, takiego customu, bardzo fajne są karty bazowe, aczkolwiek czy ta karta mega jest lepsza od tamtej karty mega? Nie jestem do końca pewna. Aczkolwiek no jest, jest fajnie, tylko że właśnie prawie wszystkie karty mi się trafiły z Lego Ninjago Movie, aż trzy na pięć z saszetek. Ja bym chciała coś trafić z Sons of Garmadon najnowszego sezonu, jakąś postać. Nie była to najlepsza saszetka, ale jak na początek może być. Myślę, że karty są ogólnie fajne, jednak yy, karty mega mi się podobały bardziej z tamtej edycji. Ale będę zbierać i też na pewno niedługo na kanale zobaczycie te karty. No to cześć, do następnego odcinka.